Witajcie moi drodzy, dzisiaj przesiewam biohumus. Rozpoczynam od tej kuwetki, której 10 dni temu umieściliśmy tą mniejszą ilość bananów, żeby zwabić tutaj dżdżownicę, więc jedną mam. Natomiast sięgam do samego dna i z tej dużej ilości bananów zostało troszeczkę. I oczywiście jak zwykle końcówka banana to najwolniej. Więc tą część zostawimy. Zajmiemy się tą drugą częścią. Jeżeli tu znajdziemy jakąś dżdżownicę, to oczywiście ją weźmiemy. Myślę, że znacie moje narzędzie pracy, ale dla tych, którzy nie widzieli tych pierwszych filmów, zobaczcie, własnej konstrukcji sito, siatka z oczkami pół centymetra, do takiego przesiewania wystarczy. Wózek i oczywiście pojemnik, do którego będzie to wszystko spadać. I zaczynamy. Mamy pierwszy efekt. Świetnie. Są małe dżdżownice, więc je wyjmę, te, które znajdę. I tak, moi drodzy, parę godzin. Pokażę Wam efekty.
Na chwilę przerwałem pracę, bo chciałem Wam coś pokazać. To była zwarta grudka. Zobaczcie. Wezmę do ręki. A tutaj taka niespodzianka. Dlatego takie przesiewanie właśnie niesie dużo niespodzianek. Wydawałoby się, że zwarta grudka, a tutaj życie. Zerkamy na efekty pracy. Pojemnik mam pusty. Została mi taka grubsza frakcja, którą za chwileczkę dołożę. O, widzicie, nawet w kamerze się jeszcze pokazał maluch. Co znalazłem? Czyli bardzo dużo, bardzo dużo, popatrzcie. Nawet trafiła się chyba wielka rosuwa. I bardzo dużo małych dżdżownic. No tak to jest przy takiej pracy. Czas na jeden pojemnik około godziny. Więc z tego tytułu chociażby zupełnie nieopłacalny interes. Natomiast mamy piękną, przesianą, aczkolwiek też nie pozbawioną jeszcze dżdżownic ziemię, gdzie za chwileczkę pokażę Wam, w jaki sposób jeszcze to będę próbował zrobić. Mam tutaj taki pojemniczek. Zrobimy otwór w tej ziemi i włożymy tutaj pojemnik. A później do tego pojemnika nasypię trochę beddingu i będę czekał na dżdżownice, które jeszcze tutaj są. No i Tą część grubszej frakcji włożę do ostatnio przeze mnie składanego pojemnika. Jeżeli tu pamiętacie, było około 500 dżdżownic. I teraz dołożę to wszystko, co znaleźliśmy obok. Czyli wsypuję całą tą ziemię. Wcześniej zauważyliście, że o, możecie cały czas obserwować maluchy. No tak zostają, dlatego nie przesiewałem ich w całości. I wcześniej dałem bedding i wrzucimy jeszcze tą część, którą znalazłem. Proszę. Pojemników mam dosyć dużo. Najlepiej robi się to wiosną, latem, jesienią, zimą gorzej, bo nie mogę użyć automatycznego przesiewacza. Natomiast no, w tym roku po raz pierwszy mam tak dużą ilość pojemników. Będę musiał to powoli, powoli składać. Jeżeli chcecie być ze mną nadal, oczywiście proszę o subskrypcję, łapki w górę. A jeżeli chcecie o coś zapytać, oczywiście czekam, chętnie odpowiem. Do zobaczenia, do usłyszenia.